Cześć! Dzisiaj robimy kolejny chemiczny eksperyment. W tym eksperymencie będziemy mieli jeden odczynnik, dichromian amonu. Tak łatwo go nie znajdziecie jak glukonian wapnia. Z uwagi na to, to jest bardzo toksyczny odczynnik. My tu ciągle wietrzymy pomieszczenie. Ja jestem zabezpieczony. Wy nie powtarzajcie tego w domu. Jeżeli już, to pod nadzorem rodziców. Ten eksperyment jest zabroniony w niektórych państwach w szkołach. Eksperyment nazywa się wulkan chemiczny. Wysypujemy go na metalowy blat i będziemy musieli go tylko podpalić. Tak wygląda dichromian amoniu. Jest taki czerwony. Po eksperymencie utworzył nam się tlenek chromu 3. Teraz to już nie jest szkodliwe. To zielone to właśnie on. Dzisiaj był taki bardzo krótki filmik, ale moim zdaniem bardzo fajny. Subskrybujcie kanał, lajkujcie. Pa!